Czym jest brudna bomba? Na czym polega? Czy to jest tylko broń biologiczna? Czy to jest broń chemiczna? Czy brudna bomba jest groźniejsza niż bomba atomowa? No właśnie, dzisiaj same fakty na temat tak zwanej brudnej bomby, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Na jednym z moich filmów na kanale przedstawiałem wizję przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, mówiącą o tym, że może na świecie dojść do wybuchu wojny i zostanie użyta wtedy brudna bomba. No właśnie, ale czym tak naprawdę jest ta brudna bomba? Na czym polega? Czy jest ona właśnie groźniejsza niż bomba atomowa? Zaraz to przedstawię szerzej. Będę tutaj bazował na informacjach, które zostały przedstawione na Wikipedii. No nie ma co się oszukiwać, nikt po prostu nie ma takiej wiedzy szczegółowej, więc będę tutaj się właśnie podpierał informacjami na Wikipedii. Brudna bomba jest to bomba, której celem jest rozsianie materiału radioaktywnego, a przez to doprowadzenie do promieniotwórczego skażenia terenu na możliwie dużym obszarze przy wykorzystaniu wybuchu klasycznego materiału wybuchowego. Broń ta nie jest rodzajem broni nuklearnej. No i to jest tak naprawdę pojęcie, które budzi wiele dyskusji. No z jednej strony ma być po prostu promieniowanie, z drugiej strony nie jest bombą atomową, z kolei z innej strony ona składa się z klasycznych praktycznie ładunków wybuchowych, tak, z klasycznego materiału wybuchowego. No więc czym tak naprawdę jest? Możliwości skonstruowania. Brudna bomba jest łatwiejsza w konstrukcji od bomby jądrowej. Nie wymaga użycia trudno dostępnych materiałów rozszczepialnych, jak i dużej ilości materiału wybuchowego, więc istnieje niebezpieczeństwo użycia jej przez terrorystów. Główny materiał do produkcji takiej bomby, radioaktywne izotopy promieniotwórcze, może zostać łatwo zdobyty na przykład ze starych porzuconych na terytorium byłego Związku Radzieckiego i nieopróżnionych napromienników. Przypadek zdobycia materiału radioaktywnego miał miejsce w Golani, gdzie przez nieprawidłowe przechowywanie materiału promieniotwórczego dostał się on w niepowołane ręce, w wyniku czego skażeniu uległa znaczna przestrzeń. No ale czym są tak naprawdę te napromienniki? Napromienniki są to stare urządzenia radiacyjne produkcji radzieckiej. W czasie rozwoju i testów promieniowania jonizującego radzieckie władze poleciły zbudowanie napromienników wypełnionych cezem 137, którym napromieniowano m.in. ziarna zbóż. Działania nie przyniosły zadowalających czy nawet minimalnych efektów i napromienniki porzucono. Znajdujący się w nich cez nadal jest radioaktywny. Obecnie trwają poszukiwania porzuconych napromienników. Cez znajdujący się w urządzeniach może zostać użyty jako środek do wykonania broni radiologicznej, czyli brudnej bomby. Terroryści, którzy w 1995 roku podłożyli ładunek w moskiewskim parku, przyznali się, że cez ukradli z napromiennika.
Tak to właśnie wygląda. No ja bym powiedział w ten sposób, że tutaj trwa poszukiwanie czy odnalezienie tych napromienników, tak, że gdzieś po prostu zostały zlokalizowanych, raczej wątpię, tak, na pewno po prostu wiadomo, gdzie one znalazły się, albo komu po prostu, w jakie ręce one trafiły. No te osoby, które to kontrolowały, nie wiedziały po prostu, jaką to ma wartość, tak, praktycznie, więc tutaj wydaje mi się, że to jest po prostu mało prawdopodobne. Natomiast rzeczywiście tak, to może trafić po prostu w ręce niepowołane tak naprawdę, tak, i to jest jakby tutaj właśnie duże, duże zagrożenie, tak powiedziałem, chociażby tutaj terroryści, tak, właśnie, czy organizacje terrorystyczne mogą to użyć. No i teraz tak, właśnie jeśli chodzi o tą broń, tak zwaną brudną broń, według radiologa Zbigniewa Jaworowskiego budowa brudnej bomby jest niepraktyczna z kilku powodów. Izotop o długim okresie rozpadu daje niskie natężenie promieniowania. Izotop emitujący promieniowanie o wysokiej energii ma krótki okres rozpadu, co skraca czas oddziaływania ładunku. Do skażenia znacznej przestrzeni stężenie izotopu o średnim czasie rozpadu w bombie musiałoby być bardzo wysokie. Taki ładunek generowałby jednak znaczne ilości energii, które prowadziłyby do uszkodzenia samej bomby od momentu jej uzbrojenia. No, wydaje mi się, że na pewno po prostu taka bomba ma po prostu swoje skutki negatywne, ale tu chodzi o to, że po prostu terroryści czy mogą wejść po prostu w posiadanie tego cezu za stosunkowo nieduże pieniądze i to po prostu może być dla nich jakby przekonujący argument, tak? Na pewno jeśli chodzi o inne tej bomby, one są jeszcze gorsze, tak, w swoim w użyciu, bardziej drastyczne, tak, czyli większe skutki powodują. No i teraz tak, usuwanie skutków. Kiedy materiał radioaktywny zostanie już rozrzucony na przykład na budynki w mieście i drogi, wszystko należy zdjąć. Asfalt, chodniki, tynki, a nawet zburzyć całe domy. Wyobrażacie sobie zburzyć całe domy? Czyli na przykład jakby to terroryści użyli praktycznie, to trzeba wszystko zburzyć. No to jest rzecz nieprawdopodobna, tak? Wszystko zedrzeć, no to sam fakt, po prostu procedura tego zniszczenia, to ile by to trwało. I wywieźć w przeznaczone do składu materiałów radioaktywnych miejsce. Z tego powodu usuwanie zniszczeń jest bardzo kosztowne. Aby rozwiązać problem, naukowcy pracują nad piankami, żelami i emulsjami. Aktualnie opracowano polimerową strukturę, która dodana do wody używanej przez straż pożarną zatrzymuje większość radioaktywnych substancji. Polimer wiąże radioaktywne pyły, dzięki czemu łatwo jest je usunąć. Specjalny żel potrafiący zaabsorbować więcej niż 98% radioaktywnych atomów w pół godziny. No ale to też nie daje praktycznie stuprocentowej gwarancji, tak? I pytanie, w jakim to czasie po prostu trzeba użyć i czy takie jednostki miałyby to nałożyć na stanie, tak? No załóżmy, że to doszłoby do użycia takiej brudnej bomby w jakimś państwie, które po prostu kompletnie nie jest na to przygotowane, to wątpię, żeby każda jednostka Tak, jednostka po prostu Straży Pożarnej miała takie właśnie substancje na stanie. Natomiast nieprawdopodobne jest, pomijam już skutki tak naprawdę, jeśli chodzi o ludzi, tak, że ludzie po prostu pomierają, zginą i tak dalej, no to wyobraźcie sobie, kiedy materiał radioaktywny zostanie już rozrzucony na przykład na budynki w mieście i drogi, wszystko należy zdjąć, asfalt, chodniki, tynki, a nawet zburzyć całe domy. A teraz sobie wyobraźmy na przykład użycie takiej brudnej bomby w Nowym Jorku. No to jest nieprawdopodobne, tak, te drapacze chmur, te budynki, to jest rzecz nieprawdopodobna, bo nawet te zamachy terrorystyczne, które miały miejsce dotychczas, tak, no to one były z użyciem ładunków wybuchowych i tak dalej, powodowały one zniszczenia, ale tutaj nie powodowały to, nie wiem, na przykład były jakieś zamachy na po prostu tutaj, tak, na środki komunikacji, no to nie powodowały, że trzeba po prostu całe dworce, lotniska rozbierać, tak, a tutaj praktycznie to by spowodowało, bo ten cez, ten materiał radioaktywny praktycznie wchodzi w głąb tych budynków. I to jest jakby przerażające, tak? Nie tylko, że przenika, ale też po prostu wchodzi w głąb. Straszna sprawa, po prostu straszna sprawa. No ale to rzeczywiście może być środek, który będzie używany, mógłby zostać użyty, tak, przez po prostu grupy terrorystyczne, tak? Ze względu na to, że może po prostu te grupy terrorystyczne wejść po prostu w posiadanie, bo ktoś może im sprzedać to za stosunkowo niewielkie pieniądze, tak by o to chodzi. To jest jakby kwestia tego, wiadomo, że tutaj jeśli chodzi o możliwości, tak, to jakby jeśli chodzi po prostu o skalę, to są inne środki, które mogą być jeszcze groźniejsze, natomiast tutaj rzeczywiście to jest bardzo niebezpieczne, czyli bomba, której celem jest rozsianie materiału radioaktywnego, a przez to doprowadzenie do promieniotwórczego skażenia terenu. A czym jest promieniotwórcze skażenie? Tak, no to znaczny wzrost aktywności promieniotwórczej przedmiotów, organizmów żywych, budynków i wielkich obszarów powyżej naturalnego poziomu aktywności promieniotwórczej. Skażenie promieniotwórcze może powstać na skutek niewłaściwego składowania materiałów radioaktywnych, wycieku promieniotwórczego z instalacji jądrowych, zwykle substancji chłodzącej reaktor, no to mieliśmy przykład właśnie z Czarnobylem, emisji radioaktywnych gazów na skutek przegrzania stosu lub wybuchu w elektrowni jądrowej, w rezultacie opadania substancji promieniotwórczych z obłoku wybuchu jądrowego po wybuchu bomby jądrowej oraz w wyniku tworzenia się ich pod działaniem neutronów, tak zwana promieniotwórczość wzbudzona. Czas trwania skażenia promieniotwórczego wynosi od kilku godzin do kilku tygodni, a nawet miesięcy i lat. Czas ten zależy od trwałości pierwiastków promieniotwórczych wchodzących w skład opadu oraz rodzaju emitowanego przez nie promieniowania. Skażenie powstałe w chwili opadania substancji pyłów promieniotwórczych z pierwotnego źródła, np. obłoku wybuchu jądrowego, jest nazywane pierwotnym. Natomiast skażenie powstałe w wyniku przebywania w terenie skażonym lub na skutek zetknięcia się ze skażonymi przedmiotami nazywamy skażeniem wtórnym. Zmienność wiatru powoduje, że miejsca wystąpienia skażenia oraz jego intensywność są trudne do przewidzenia.
Więc tak właśnie wygląda ta sytuacja, jeśli chodzi o to skażenie. No nieprawdopodobna sytuacja, jeśli chodzi właśnie o tą brudną bombę, tak? Gdyby ta rzeczywiście brudna bomba została użyta przez na przykład tutaj grupy terrorystyczne. No tutaj jasnowidz Jackowski na przykład mówi o tym, że może dojść do wybuchu wojny i podczas tej wojny zostanie użyta broń, właśnie brudna broń. Czyli na przykład ta brudna broń mogłaby zostać użyta przez państwo jakieś, tak? To byłoby też po prostu szokująca praktycznie historia. No oby ten scenariusz się nie zrealizował, oby do tego nie doszło, ale myślę, że warto wiedzieć tak naprawdę, na czym polega ta brudna bomba, bo z reguły jesteśmy informowani, tak, broń biologiczna, chemiczna, bomba atomowa, broń po prostu taka tradycyjna, tak, moździerz, jakieś po prostu armaty, myśliwce, tak, z bronią, czołgi i tak dalej, a tu jest zupełnie inna, tak zwana brudna broń. To wszystko dzisiaj, pozdrawiam, zostawcie suba, napiszcie w komentarzu, co na temat sądzicie. Trzymajcie się, cześć.